Pytanie za sto punktów. Kto dysponuje w Polsce największym kopytem? Wielu z Was z miejsca powie Borek. No ale jak sobie przypominam, to stanął on faktycznie takiej, do takiej rywalizacji, zaprezentował kopyto, ale nie przypominam sobie, by ktoś stanął w szranki. No cóż, być może wszyscy obawiali się, że polegną no, przy takim kopycie, ale ten stan rzeczy nie utrzyma się długo. Moi drodzy, już niedługo do Polski przyjedzie Malolat K dwa. A wtedy, a wtedy Borek straci palmę zwycięstwa. A propos, chcielibyście zobaczyć Małolata K dwa w igrzyskach rozkminiaczy? Chciałbym znać wasze zdanie, ale myślę, że to brakujące ogniwo do tej rozgrywki. No cóż, być może już wiele wyjaśni się na najbliższej konferencji prasowej przed M M A V I P dwa siódmego maja. Pozdrawiam, cześć.